Hej! <laughs> Wyszłam na kije. Bardzo lubię chodzić z kijami, czyli uprawiać Nordic Walking. Zawsze wożę je ze sobą w samochodzie. I buty na zmianę. Buty do Nordic Walking powinny być jak najbardziej opływające stopę, czyli jak dużo chodzimy, to podeszwa powinna być ścięta z tyłu, czyli nie powinna być za bardzo wystająca. Wręcz powinna się mieć taki kształt jak nasza stopa, czyli jak nasza pięta. Wtedy jak stąpamy, nasza pięta przepływa płynnie. Ruch odbywa się od pięty i prze-, stopniowo przenosi na śródstopie i odbijamy się od y, palców, czyli od dużego palca stopy. Tak powinien przepływa, przepływać prawidłowy ruch. Dlatego y, zwracajmy y, uwagę na buty, jakie kupujemy do Nordic Walking. Bardzo często są właśnie teraz różnego rodzaju właśnie buty sportowe, które mają bardzo wystające z tyłu pięty. Jest to, powiem szczerze, głupi pomysł. Nie wiem, kto to wymyślił, chyba ktoś, kto nie za bardzo y, lubi <laughs> nasze stopy, bo to powoduje, że ciężar naszego ciała jest inaczej rozłożony i jak po prostu chodzimy, to odbijamy się nie od pięty, tylko właśnie od tego czegoś, to jest z tyłu naszego buta, który, który tam nie powinien być. To jest, powiedzmy, nie wiem, jakiś wymysł, że niby to tak ładnie wygląda. Ale generalnie szukajmy butów, które mają jak najmniejszą podeszwę z tyłu, czyli nawet żeby się zaczynały troszeczkę, żeby ta pięta troszeczkę nawet wystawała z tyłu ponad podeszwę buta. Wtedy będziemy ładnie chodzić, nie będziemy sobie szkodzić. <laughs> Nie ma, bo są buty do biegania. Buty do biegania niekoniecznie są właśnie do Nordic Walking, bo motoryka chodzenia jest troszeczkę, troszeczkę inna. Więc yy, zwróćmy na to uwagę i ruszajmy w trasy. <laughs> W zdrowym ciele, zdrowy duch. Pozdrawiam wszystkich. Katarzyna Koniarska, Wróżka Stopóżka, Studio Zdrowia i Urody Mistic, Tarnowskie Góry.